Cześć siemanko, witam was bardzo serdecznie. Na początek kilka słów na temat mojej długiej nieobecności, przeprowadzka, nowe mieszkanie i miesięczne oczekiwanie na aktywację internetu. Ech, ciężki okres, który na szczęście mam już za sobą. Dziękuję wszystkim tym, którzy cierpliwie czekali na mój powrót. No, w takich chwilach serducho, jak wiecie, zawsze mocno rośnie. Co do samego rozwoju kanału, obiecałem mocny powrót, jednak są rzeczy, których po prostu nie przeskoczę. Tak więc jak tylko uzbieram trochę więcej kasy na mocniejszy sprzęt, to będę mógł pozwolić sobie na coraz to lepszy content, więc jeśli chciałbyś mnie wesprzeć, serdecznie zapraszam cię na stronkę, którą znajdziesz w opisie. Wracając, nie ukrywam, no stęskniłem się, więc czym prędzej postanowiłem pospacerować trochę po wyspie i oczywiście nie zawiodłem się.
No dokładnie. Dobra, ale co chcecie, mówcie.
Siódma rano.
Proszę, proszę.
Jaka siódma rano?
To pierwszy
Trzeba robić siano, tylko gotówka, przelew nie to samo. Wiecie ją Wiktor, bierze jak kabano. Robimy z głową i z marihuaną.
No proszę, jaki tu koncercik, a opodatkowany pan jest?
Gra... Wow, dziękuję!
Ech, jak dobrze jest wrócić.
Siema.
Witam serdecznie.
Jak tam rybki biorą?
Biorą, biorą, szybko.
Ja zacząłem. Ja tutaj jedną na razie wyłowiłem, muszę tam pójść do rybaka.
Wiesz może do kogo należy ten Mini Cooper tam z tyłu?
To mój, to moja, co?
Fajny. To twój czy typowo z rodzinki taki?
Dzięki. No nie z rodzinki.
A taki twój, twój? Masz takiego?
Nie, bo ja jestem nowy, ja to gram od tygodnia.
O, to fajnie. Jak tam ogólnie ci się podoba tutaj?
No jest fajnie, tylko ciężko się zarabia jak na początek. Zbieramy z moimi dwoma ziomkami na samochód.
Na co zbieracie, jeśli można wiedzieć?
Więc no. To jest samochód taki Toyota, znaleźliśmy za milion dwieście, tam dwieście ileś pojedzie, nie, ale jak się, dwieście chyba trzydzieści, ale jak się go zupgrade'uje, to z dwieście osiemdziesiąt wyciągnie, nie? A to i tak jest nasz pierwszy samochód, bo ja to gram od tygodnia, a te moje ziomki grają od trzech dni.
I zbieracie na jedną furkę, tak?
Damy sobie kluczyki i będziemy mieli auto jedno, nie?
Kurwa! To jest inteligencja, kurwa!
Kurde, fajny pomysł. Kluczyki dorobić i spoko, spoko.
No. No to chcemy sobie taką Toyotkę kupić. Cztery miejsca oczywiście. Trzy osoby się na nią złożymy i sobie kupimy. Bo ona tam milion dwieście kosztuje, to dogadaliśmy się, że ja dam pięćset, a oni po trzysta pięćdziesiąt pewnie. Parę dni.
Ile masz kasy, jeśli można wiedzieć, czy to tajemnica?
Za niedługo trzysta koła będę mieć.
O, jak to zrobiłeś?
Dużo zarobiłem na Uberze, bo dużo osób na piwkę da. Jeden ziomek raz mi dał na przykład sto trzydzieści koła na piwku. Ale zacząłem łowić ryby i się bardziej opłaca.
To co, jedziemy obejrzeć tą Toyotę, bo jestem ciekawy, jak to wygląda.
No dobra, dawaj.
A ten czerwony nie jest twój?
Co ty?
Ja nie wiem, taki bogaty, ja jeżdżę tym małym. Ten miniacz jest z rodzinki, bo na przykład ja sam nie wiedziałem, że tyle kosztuje. Wczoraj zobaczyłem, jak patrzyłem na te samochody. Yy, na przykład ten miniacz kosztuje pięć tysięcy Majesticu. No. I podjedziemy po drodze do stacji jadąc, bo pięć procent paliwa ma. Nie masz w tym żadnego problemu. Bo niektórzy mają na przykład...
Nie, nie ma problemu, luz.
Bo niektórzy mają problem, bo myślą, że ich porwę czy coś, jak ja nawet porywać nie umiem. O stary! Ja pierdzielę, to, to jest paliwo plus, tu się tankuje i wiesz, ile zapłaciłem, tak? Sam się zlękłem trochę.
Ile wyszło?
Dwa koła.
Dwa tysiące, ja pierdzielę.
Bo to za plus, a w sumie najdroższe chyba paliwo to jest premium, nie?
Dobra, Lester, jak możesz, to cię proszę, żebyś wbił do sklepu i, i zobacz, która to Toyota.
No git, git. Nazywa się Karin Samira X W coś tam.
Ty, Lester, a jaki kolor jakbyś miał wybierać, byś sobie wybrał jeszcze tak z ciekawości?
Kurczę, nie wiem, chyba, chyba czarny w sumie nie mam pojęcia. Ale biały ładny jest, bo to jest taki klasyczny w sumie. No i jak?
No chodź, zobaczymy, jak to wygląda. No całkiem, całkiem spoko nawet, nie?
Ej, no w sumie to ładne.
Wygląda.
Ile zapłaciłeś za jazdę próbną?
To nie jest jazda próbna, on już jest mój.
Co? Ale ładny, nie?
<laughs> W sumie wróć. Trochę, trochę cię ten, yy, trochę cię okłamałem. On nie jest mój, on już jest twój tak naprawdę. <laughs>
Co? Ale co? Czemu?
Właśnie jedziemy go zarejestrować i przekazujemy kluczyki dla ciebie.
Ale czekaj, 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 czekaj! Ej, czekaj! Ej, czekaj, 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 czekaj!
<laughs>
Ej, ale czemu? Co?
A nie, chc- nie, nie chcesz go?
Ej, ale...
<laughs>
No nie, no niby chcę, no ale czemu?
Szukam właśnie ludzi i rozdaję ludziom samochody i dzisiaj właśnie padło na ciebie.
Co kurwa? Ej, szczerze, to te, zaczęło mi mocniej serce bić, mimo że to jest tylko gra. Ja pierdolę. Ale... Czy nie...
Jedziemy jeszcze zatankować na moją stację i wtedy ten, już tam ci przekażemy auto.
To jest... Twoją stację, czyli jednak nie grasz tutaj, że założyłeś konto kiedyś i teraz grasz, nie?
Nie, gram tu rok, mam pięćdziesiąt milionów na klacie i no, ponad, ponad.
Ja pierdolę. No zaraz... Nie, no... Ja... No, nie wiem co powiedzieć, no.
Jako że słyszę, że jesteś dość spoko ziomek, to jeszcze podjedziemy ci go na Fultuna, ten, zrobimy i wtedy już będziesz miał spokój.
Stary, ja pierdolę. No, sorry, że przeklinam, no, ale to jest... No mocne, nigdy... Ale je, ej, czuję się teraz źle.
Jak źle? Co ty opowiadasz, o czy coś tu jest?
No, że dałeś, że dałeś mi tak dużo.
Przestań, to jest yy, krok.
Jak się dorabia kluczyki? Bo ja w sumie to nie wiem, ale wiem, że się da.
No i proszę bardzo, fura jest twoja.
Ja pier... Dziękuję ci bardzo za to, ten piękny gest.
Po tak długiej przerwie przekazanie auta smakuje jeszcze lepiej, a nam się porobiły zaległości, chociaż nie, w sumie tylko ten Mustang został z poprzedniego rozdania. Byku, jeśli jeszcze pamiętasz o tym kanale, napisz w komentarzu numer swojej główki i wyślij zaproszenie na Discorda, którego znajdziesz w opisie tego kanału. Jeśli nie odezwiesz się w przeciągu dwudziestu czterech godzin, zakręcimy jeszcze raz i auto zgarnie ktoś inny, dlatego kochani, tak ważne jest regularne odwiedzanie mojego kanału, ponieważ już kilka razy zdarzyło się, że komuś przepadła nagroda. Na zakończenie i zadośćuczynienie za moją nieobecność, raz, dwa, no zróbmy trzy auta i pierwsze osiemdziesiąt komentarzy zyskuje przepustkę na koło. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, no i to na dzisiaj tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.